Jesteśmy na drodze krajowej numer sześćdziesiąt pięć pomiędzy Białymstokiem a Ełkiem. Jedziemy w kierunku Ełku, ale zanim dojedziemy do Ełku, chcę sprawdzić pewne nowe drogi, które niedawno zostały zbudowane lub też zmodernizowane. Będą to dwie skrajności, bo najpierw będzie ta droga, która jest chyba drogą powiatową, a później ekspresówka, czyli droga międzynarodowa. W tej chwili minęliśmy właśnie most na Biebrzy w Osowcu.
Po prawej mamy bagna i po lewej.
No jeszcze tutaj są bagna, tak, to są takie tereny edukacyjne Biebrzańskiego Parku Narodowego.
Z płotkami. Fajne do zwiedzania.
Tutaj mamy punkt widokowy i po lewej stronie parking, na którym można się zatrzymać, aby pójść sobie popatrzeć
Na bagna.
na bagna z góry. Również jest tam jakaś pozostałość po fortyfikacji, no bo oczywiście wyjeżdżamy z twierdzy Osowiec. No i tutaj niespodzianka, nie pojedziemy tak po prostu do Ełku.
Typową drogą, którą zawsze jeździliśmy.
Tak, czyli drogą numer sześćdziesiąt pięć, ale skręcimy w kierunku, no ogólnie będzie to kierunek,
Też do Ełku, ale jedziemy na Szczuczyn.
jedziemy na Szczuczyn takimi bocznymi drogami
Przez Radziłów.
przez Radziłów. Znaczy ja nie wiem właśnie, czy my do Radziłowa dojedziemy, zobaczymy, jak nas będzie droga prowadzić. Właśnie przejeżdżamy przez tory, to jest trasa Białystok-Ełk, czyli przyszła Rail Baltica. No i właśnie niedawno <laughs> ktoś mówił, że tutaj jest nowy asfalt. Jak na razie nic tu się nie zmieniło, chociaż dalej widać... Aha.
Chociaż widać już początek asfaltu nowego.
Widać, tylko, tylko jest to, to, co mnie już zdenerwowało, dlatego że ponieważ tu się zaczyna powiat i gmina, to dopiero stąd jest nowy asfalt. A czy przecież żyjemy w jednym kraju, nie można było tego kawałka zrobić do skrzyżowania? No dla mnie to jest niepojęte.
Nie pojęte.
Niepojęte właśnie. No piękna droga, ja nie wiem, czy mam jakieś nagranie, jak to było kilka lat temu. Kilka lat temu to wyglądało tak, że po prostu coś podobnego jak droga z Białegostoku na południe, zwana też Angielką, czyli tak jakby troszeczkę więcej niż połowa jezdni była asfaltowa. Po drugiej stronie było takie pobocze żwirowe. Kiedy nadjeżdżał samochód z przeciwka, żeby się minąć, często trzeba było po prostu na to pobocze zjechać. Tutaj mamy normalnie, dlatego że ta droga tak z daleka wygląda jak, no, nawet można powiedzieć, droga krajowa.
A po prawej, po lewej są lasy, w których było kiedyś dużo grzybów. Nie wiem, jak jest teraz.
Na pozór ten las wygląda podobnie, ale po lewej stronie to jest Biebrzański Park Narodowy, a po prawej to już nie jest Biebrzański Park Narodowy, tylko zwykły las.
Widzisz jakąś różnicę? Ja nie. A nie, po prawej coś wycięte jest. Tutaj też by było. No i w lewo y, drogowskaz do wioski Sośnia.
I dlatego zawsze się mówiło, że jedzie się na Sośnie.
Na Sośnie.
<laughs>
W każdym razie najbliższa wioska, do której za chwilę dojedziemy, to będzie Klimaszewnica. Chociaż nawigacja mi pokazuje, że mógłbym tutaj skręcić w prawo, ale ja celowo pojadę przez Radziłów, choćby właśnie po to, żeby pokazać tą ciekawą miejscowość, można powiedzieć zapomnianą. Radziłów niedaleko Jedwabnego. Jedwabne to każdy chyba wie, gdzie jest, bo, no bo słynne jest Jedwabne. A tutaj już dojeżdżamy do Klimaszewnicy i pomimo tego, że nawigacja pokazuje mi, żeby skręcić w prawo, no tutaj teraz pięknie przebudowane zostało to skrzyżowanie, bo wyraźnie jest tutaj prosto. Co my tutaj mamy w Klimaszewnicy? O, w Klimaszewnicy mamy koniec dobrej drogi i mamy plac budowy. No i teraz ciekawy jestem, jak to będzie daleko. Nawigacja pokazuje nam już niedługo, żeby skręcić w prawo. I zaraz zobaczymy, to zależy od tego, jak ta droga będzie wyglądała, ale widać, że coś się tutaj jeszcze buduje.
Jak tutaj zrobią, to ludzie będą mieli ruch.
Myślisz, że tiry tędy pojadą?
No już jeden jakiś tam jechał.
Tak, ale yy, tak myślę sobie, że cała ta przebudowa polega na tym zdarciu tego starego asfaltu. Widać, że pod spodem jest stary bruk
I poszerzenie albo zrobienie chodników.
i na pewno tak jest, że po prostu na to kładą nową warstwę asfaltu i tak zostawiają, więc gdyby tu wjechały tiry, to i tak to wszystko y, poniszczą, wygniotą. To była nowa droga, tak mi proponowało, żeby tędy jechać, ale ja chcę koniecznie przez Radziłów. Potem Wąsosz, Wąsosz i do Szczuczyna. Taka wycieczka. Tutaj stan drogi jest taki jak może dwadzieścia lat temu.
Takie jak był na Carskiej.
No tak, ale my tędy też kiedyś dość często jeździliśmy i ta droga była lepsza wtedy od carskiej. No tutaj znowu fragment nowej drogi, nowszej.
Ale są problemy przez cały czas z, z siecią.
Z zasięgiem.
<laughs> Nie ma, nie ma sieci.
Mamy telefony w dwóch różnych sieciach, no i żona tutaj kombinuje.
No nie, jest w T-Mobile.
Tutaj droga wiedzie już przez takie tereny rolnicze, no ale też jest dużo lepiej niż kiedyś. Minęliśmy Mścichy, no i dalej, za wyjątkiem tego fragmentu tuż za Klimaszewnicą, właściwie w Klimaszewnicy, nadal bardzo dobra droga. No naprawdę możemy coś na ten temat powiedzieć, bo po tej drodze jeździliśmy już chyba w latach dziewięćdziesiątych. Tak.
Mhm.
Tutaj cały czas standard drogi był jeszcze niedawno taki, jak na tym fragmencie, który przed chwilą, przed chwilą minęliśmy. Tutaj widać, że no całkiem nowiutki kawałek, dość świeży, karwowo.
Ale też nowe pasy.
Wszystko nowe, nowe, no i nawet tutaj we wsi chodniki.
No ale też z da- bardzo dawno tędy nie jechaliśmy.
Bardzo dawno, to prawda. To prawda, ale tak jak mówię, jeździliśmy tu w latach dziewięćdziesiątych, więc mamy, mamy porównanie. No, widać po tej drodze wcześniej, że ona powstała bardzo niedawno. Tak, tutaj mamy młyn. Radziłów jeden kilometr, Łomża trzydzieści osiem. Tutaj na przedmieściach Radziłowa gdzieś była taka wielka nowa szkoła. Nie wiem, czy ją będzie widać, czy już ją minęliśmy.
Radziłów to miasto?
Ja właśnie nie wiem, czy Radziłów ma prawa miejskie. Mi Radziłów tak wielkością przypomina Goniądz, ale...
Mówisz o przedmieściach.
A no właśnie, jeżeli jest przedmieście, to powinno być miasto. A sprawdzisz, kochanie, w internecie?
Właśnie sprawdzam.
Radziłów? Czy to jest miasto?
Wieś.
Wieś, czyli Radziłów jest jednak wsią. No jak jest wieś, to nie ma przedmieścia. I co? Y, też mi proponuje, żeby tutaj w prawo pojechać, ale ja chcę y, pojechać przez centrum, pokazać ten...
Ale ja upieram się, żeby jechać <laughs> przez centrum, tak?
No upieram się, dlaczego?
Nawet nie wiem, czy kiedyś miało to prawa miejskie. W każdym razie jest tutaj coś w rodzaju takiego centralnego placu. No, można powiedzieć rynku.
A był miastem
No,
do tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku.
widzisz, czyli, czyli kiedyś to były przedmieścia. A tu jest właśnie takie, no tutaj to jest jak w Goniądzu właśnie, że jest taki jakby park miejski, miejski, no właśnie. A dookoła, dookoła domy
Park wiejski. <laughs>
miejski. I kiedyś tam jeździliśmy w lewo w kierunku Łomży, a teraz pojedziemy prosto przez Wąsosz do Szczuczyna. Teraz już zaufałem nawigacji, jest mi wszystko jedno, którędy. Jedziemy w kierunku Szczuczyna, a tak naprawdę chyba ten węzeł jest tuż za, za Szczuczynem w miejscowości Guty. I tam jest węzeł, na którym wskoczymy na ekspresówkę S sześćdziesiąt jeden, czyli Via Balticę.
Fajna tutaj jest alejka taka zielona, nie?
Bardzo fajna. Czerwonki. No widać, że rolnicze tereny, dość poważne. To jest miejscowość Żebry. Mniej rolniczo wygląda. No i dojechaliśmy do Wąsosza, czyli kolejnej miejscowości na trasie między Radziłowem a Szczuczynem.
A, widzisz, i podobnie jak Radziłów, e, miało kiedyś prawa miejskie, ale w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku zdegradowano.
Przyznam, że tutaj chyba jestem pierwszy raz, nie byłem tu nigdy. To wygląda jak jakiś młyn. Tak.
Nie jechaliśmy już kiedyś przez Wąsosz?
No ja jakoś nie pamiętam.
Może ja jeździłam.
To chyba centrum Wąsosza.
No, tam jest O S P.
No jak jest remiza, to już jest wszystko. No tutaj naprawdę takie ładne kawałki dróg. My chyba do samego <laughs> centrum Szczuczyna nie wjedziemy, tylko pojedziemy w kierunku węzła, który jest, tak patrząc od Łomży, tuż za, za Szczuczynem.
Gdzieś tu zaraz chyba wjedziemy na starą drogę sześćdziesiąt jeden. Tak, kiedyś tutaj jechały tabuny tirów, a teraz cisza.
Pamiętam te czasy.
Tak. O, tutaj na kamerce będzie też widać.
Od razu widać dwie drogi, nie?
Już jesteśmy za Szczuczynem, tak jak mówiłem, ledwo liznęliśmy tego Szczuczyna. I tutaj będziemy zaraz wjeżdżać na węzeł, no i na ekspresówkę. Także Grajewa tym razem nie pokażemy, no chyba że jak będziemy wracać z Ełku. A my już jedziemy taką drogą w kierunku węzła. Właściwie to wszystko już można zaliczyć jako drogi związane z węzłem. O, a my nie do Grajewa, tylko na Suwałki. O. S sześćdziesiąt jeden.